A ze mną prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Zbigniew Boniek. Panie prezesie, po meczu z Macedonią Północną napisał pan: spokojnie, styl jeszcze przyjdzie. To dzisiaj chyba był ten styl, prawda?
No, trudno powiedzieć, w reprezentacji w ogóle generalnie, jak ja patrzę na wszystkie reprezentacje, to ciężko jakiś styl, bo jeżeli drużyna gra raz na trzy miesiące, no to trudno. Styl polega na powtarzalności, na ćwiczeniach, na przygotowaniach wielu koncepcji. Natomiast reprezentacje narodowe grają ambicją, sercem, e, e, grają dla kibiców, grają dla kraju i można powiedzieć raz na trzy miesiące to trudno, żeby drużyna funkcjonowała tak jak drużyna ligowa, która co dzień trenuje i coś robi. Natomiast no, dzisiaj to wyglądało trzy razy lepiej niż w Macedonii. Natomiast no, sport polega na tym, że trzeba wygrywać, trzeba starać się wygrywać. My do tej pory wygrywamy, zdajemy sobie sprawę, że jest jeszcze dużo do, do zrobienia, ale lepiej się pracuje, jeżeli jest wynik, jeżeli to wszystko dobrze funkcjonuje, jeżeli są punkty. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że zawsze można wiele rzeczy ulepszyć, polepszyć i dzisiaj też tak mówię, spokojnie, spokojnie, nic się nie stało, aczkolwiek jestem szalenie zadowolony, jestem szczęśliwy, bo pięćdziesiąt siedem tysięcy ludzi przyszło na nasz stadion po raz kolejny, po raz kolejny zwycięstwo i zawsze, zawsze mam w sercu trochę takiego niepewności, co się stanie, jak kiedyś będą kibice musieli z tego boiska wychodzić e, smutni. Na razie to się nie dzieje, gramy, idziemy do przodu, cieszymy się, dziękujemy kibicom, fantastyczna atmosfera, dobry doping, tak powinna wyglądać piłka nożna.
Czy kluczem do sukcesu była gra dwoma napastnikami od początku?
Nie, myślę, że dzisiaj dobrze funkcjonowała druga linia, obrona jak zwykle na swoim poziomie, było dużo ruchu, było dużo wymiany piłki, dużo ataku pozycyjnego. W odpowiednim momencie żeśmy strzelali bramki, wszystkie ładne, wypracowane, także, także trzeba się tylko cieszyć, aczkolwiek mówię, spokojnie, nic się nie stało.
Nic się nie stało, no właśnie, na spokojnie pan mówi, ponieważ już te Mistrzostwa Europy są tak blisko, że no nie można się w tym momencie zdekoncentrować.
Ja powiedziałem, że, że pojedziemy na Mistrzostwa Europy, bo wierzę w tą drużynę. Myślałem, że będzie troszeczkę ciężej na początku, natomiast no, potrafiliśmy zdobyć w czterech meczach dwanaście punktów, choć Darek Szpakowski mówi, że już po trzech meczach mieliśmy dwanaście, a dopiero w czterech <laughs> żeśmy zdobyli dwanaście, dwanaście punktów. Cieszymy się i spokojnie pracujemy dalej.